Za nami znajduje się karagana syberyjska i jest to prawdziwy survivalowiec, a to przede wszystkim dlatego, że nasiona tej rośliny zawierają 36% białka, a także 12% tłuszczy. Zatem mogą być cennym źródłem pokarmu w kryzysowej sytuacji. Źródła szczęścia według Chmielewskiego. Daj suba, a pokażę Ci, jak przeżyć. To uczciwe. Natomiast starsze strąki należy gotować. No i oczywiście w środku tego strąku znajdują się nasiona, które, jak mówię, mają 36% białka oraz 12% tłuszczy, co daje sumarycznie około 300 kilokalorii, zatem całkiem sporo. Oczywiście są to przeliczenia tylko na oko i uwzględniłem, że po prostu 1 gram tłuszczu ma około 9 kilokalorii, podczas gdy 1 gram białka ma około 4 kilokalorie. Nie wiem na przykład, ile w tych strąkach jest węglowodanów, ponieważ nie dokopałem się do tej informacji i jak wiadomo, jak to bywa z dzikimi roślinami, no po prostu czasami ciężko znaleźć na ich temat jakieś rzetelne informacje i to nawet w różnych językach. Oczywiście kwiaty także są jadalne i całkiem smaczne. Jeżeli ktoś jadł bób, no to smakują te kwiaty nieco zbliżenie, jednak mają taką nutę kwiatową. Ktoś mi zarzucił, że po prostu jak zjadam coś, to robię cięcie, że niby potem to wypluwam. Nie, moi drodzy, po prostu ścinam, no bo proces żucia długo trwa, a nie chcę stracić na dynamice. Jednakże czasami też po prostu dmuchnie gdzieś wiatr, no i zaburzy nagrywanie, zatem nie chcę takich popsutych materiałów Wam zamieszczać, zatem w chwili obecnej zjem w całości, żeby nie było. Dobra, języka może nie będę pokazywał, no bez przesady. W chwili obecnej karagana syberyjska kwitnie teraz na żółto i niektórzy twierdzą, że można ją pomylić ze złotokapem. Jednakże karagana syberyjska ma zupełnie inne liście i bardziej przypominające te z robinii akacjowej, czyli potocznie nazywanej także akacją. Także jak już, to można ją pomylić z robinią akacjową, ale bierzcie pod uwagę, że robinia akacjowa ma białe kwiaty, zupełnie inną strukturę kwiatu, ale także jej łodygi są bardzo kolczaste, podczas gdy karagana jest dosyć gładka. Oczywiście nie jest to nasza rodzima odmiana i w Polsce występuje w momencie, gdy dopiero zaczęto ją sadzić i ją po prostu sprowadzono. No tak troszeczkę wiecie, jak na przykład z robinią akacjową. Wcześniej jej nie było, ale została sprowadzona i się bardzo zadomowiła, a teraz jest wszędzie.
Troszeczkę tak samo jest z karaganą, ponieważ zaczęto ją sadzić jako żywopłot i jest w tej funkcji bardzo popularna. Jednakże w chwili obecnej tak się zadomowiła, że zaczyna rosnąć nawet na terenach, gdzie dzikich po prostu, gdzie nikt jej nie zasadził, po prostu posadziła się sama. Zatem można uznać, że jest to dzika roślina jadalna. Zatem biorąc pod uwagę, że ta roślina może dostarczyć nam białka oraz tłuszczy, zatem jest to cenne źródło pokarmu w sytuacji kryzysowej. Zatem warto ją znać i po prostu zjadać, konsumować, próbować i degustować. Jeżeli spodobał Ci się materiał, to jak zwykle zachęcam do subskrybowania kanału oraz wejścia na niego oraz obejrzenia innych treści, ponieważ jest ich więcej. Zachęcam także do wejścia na moją stronę na Facebooku oraz zapisania się do grupy na Facebooku, w której umieszczam więcej treści, a między innymi zamieszczam, mam dosyć nadzieję, że schludne grafiki na temat dzikich roślin jadalnych, tego jak wyglądają oraz co można z nich jeść, jaką część można z nich jeść oraz jak je rozpoznać. Zatem jeżeli jesteś zainteresowany tą tematyką, to zapraszam, a tymczasem, jako że mój kanał to źródła szczęścia, zatem Ci życzę, człowieku, szczęścia w życiu na teraz, na jutro oraz na całe życie. Także trzymaj się ciepło, cześć.